Wasilij Błochin, czyli największy kat w historii. Nigdy nie pytaj kobiety o jej wiek, mężczyzny o jego pensję, a Wasilija o to, ile zajebał ludzi. A było ich dużo.
Aż tak, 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 tak bardzo dużo.
A swoje pierwsze kompetencje popierdolca zyskiwał w najlepszym bootcampie przemocowym, jakim istniał, w czasie I wojny światowej w Armii Czerwonej. Wtedy też na popularności zaczął zyskiwać komunizm, który, jak wiadomo, świetnie wygląda na papierze. Chyba że jest to kartka w książce historycznej. Front I wojny światowej dla takiego pokurwa jak Błochin okazał się prawdziwym Disneylandem, więc szybko wspinał się w hierarchii żołnierskiej. Był do tego stopnia dobry w swoim fachu, że został zrekrutowany do NKWD. NKWD to taka tajna radziecka policja, organ bezpieczeństwa państwowego, służący m.in. do represji politycznych. Że nie był to zbytnio safety workplace, niech świadczy ta krótka historia o polityce kadrowej. No więc, towarzyszu Beria, mianuję cię kierownikiem NKWD. Pierwszym twoim zadaniem jest pozbycie się Jeżowa, byłego kierownika NKWD, którego zadaniem było pozbycie się byłego <laughs> kierownika NKWD Jagody. Chuj, chyba nie powinienem, ale dobra. Ale Błochin świetnie nadawał się do tej roboty, ze względu, że w jego CV było wpisane m.in. bezemocjonalne podejście do zadawania cierpienia. Traktował to po prostu, jakby to była zwyczajna praca w korpo, no tylko że Anetka z HR-u plotkuje w kiblu o tym, kogo odpierdolą następnego dnia. No i nie ma owocowych czwartków, jest tylko wódkowy tydzień, albo rok, albo miesiąc, albo całe życie. Był bardzo bezwzględny w swojej pracy, natomiast przy tym bardzo lojalny, co podobało się wujciowi Stalinowi, który, jak zapewne zdajecie sobie sprawę, też nie należał do przyjemniaczków. Na przykład raz podczas kolacji, w której uczestniczył Stalin, mężczyźni zaczęli opowiadać, jaka jest największa namiętność w życiu mężczyzny. No i padały takie odpowiedzi jak kobiety, pieniądze, na co wujcio Stalin powiedział, że najprzyjemniejsze dla mężczyzny jest zgnieść swojego wroga i popić to gruzińskim winem. Wszyscy na kolacji: okej, okej. Ale o naszym radzieckim ciasteczku Joszko na pewno będzie jeszcze kiedyś odcinek, więc polecam obserwować, żebyście nie przegapili. Stalin w NKWD postanowił stworzyć takie mniejsze NKWD, zapewne z pasji do matrioszek. I z racji tego, że miał jebaną psychozę. A że Błochin był jego lojalnym ziomeczkiem, no to otrzymał on dowództwo nad tym wydziałem. No i zaczęły się egzekucje, w których <laughs> Błochin wymiatał jak Michael Schumacher przez kilka sezonów. W czasie Wielkiego Terroru każdy, kto choć odrobinę nie zgadzał się z wujciem Stalinem, no musiał obawiać się o własne życie. Widziałem, że klaskał pan tylko 15 minut po przemówieniu Stalina. Pan pójdzie z nami. Opus magnum Błochina był znany nam wszystkim Katyń, gdzie dokonał 7000 egzekucji w przeciągu 28 dni. Pracował po 10 godzin dziennie w nocy, co dawało 250 osób na dzień, co dawało jedną egzekucję na 3 minuty. No, ciężka robota. Natomiast jak to mawiają, kiedy kochasz swoją pracę, nie przepracujesz ani jednego dnia w życiu. Do wykonywania egzekucji korzystał z niemieckiej broni. Raz, po to, żeby zwalić winę na innych łobuzów z tamtych czasów w razie czego, bez kapy. Dwa, miała ona mniejszy odrzut, więc nie nadwyrężała tak nadgarstka.
Masz rację, Wasilij. Zdrowie przede wszystkim. Oczywiście nie będę opisywał całej zbrodni katyńskiej, bo nie jest to temat do dworowania. Odsyłam do poważniejszych materiałów, żebyśmy sobie przypomnieli, że Rosjanie no, nie byli zawsze dobrymi sąsiadami. Szacuje się, że Błochin podczas swojej kariery dokonał nawet 50 tysięcy egzekucji, co dało mu nawet miejsce w Księdze Rekordu Guinnessa. Brawo! Mama byłaby dumna! Wasilij po śmierci Stalina jednak stracił wszystkie przywileje i zaczął robić to, co robi każdy Rosjanin, kiedy jest smutny, szczęśliwy albo oddycha. Zaczął wódę w mordę lać. No i zmarł na zawał w 1955 roku. No cóż, śpieszmy się nienawidzić komunistów. Tak szybko się zapijają na śmierć.